I witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Assassin's Creed Syndicate, gdzie dokończamy chyba ten pierwszy dodatek. Znaczy dodatek, to nie jest dodatek moim zdaniem, a po prostu no jesteśmy sobie na pierwszej wojnie światowej. Zobaczymy, jaka będzie tutaj końcóweczka tego. Czy ja mogę tutaj... Nie, nie mogę, dobra. A ja nie chcę zeskakiwać, bo chcę tam dojść. Tylko to jest, widzę, z drugiej strony, a mogę tu wejść? A, tu nie ma przejścia, świetnie. Muszę obejść ten budynek naokoło. No mniejsza. Kupmy sobie jeszcze zaopatrzenie.
Look at my wares!
A. W ogóle z daleka to robimy. Ale nie, nie chcę waluty kupować prawdziwej.
If you need anything else, you know where to find me.
Ostatnie znane miejsce pobytu nad warsztatem stolarskim.
Miss Frye has uncovered the location of the sinister cult of spies plaguing our streets. You know your orders, lads. Follow her lead and let us rid London of this menace.
I see that glint in your eye.
Bravo! Very impressive!
Oh, but stop by, would you? I have something that might interest you. Come, look at my wares! Something will
No dobra.
to you.
Może znajdźki ewentualnie zostawimy sobie na kolejne czasy, a my sobie wrócimy do fabuły zwykłej. A znajdźki zostawimy sobie na później. Dobra, myślałem, że to się uda, ale nie udało się. Ja wiem, że skok byłby dobry, ale nie chcę tam skakać do wody aż.
No dobra, lecimy. Nie ma czasu do stracenia. Ja niedawno wstałem, więc też nie będę taki jakiś żywy. Tak czuję. O, bo. Skok. Mamy to. Mamy jeszcze na 7 godzin do bonus. Lecimy 50 metrów od nas. Czekajcie, musimy tutaj znaleźć wejście. Mogę tylko... O, jest tutaj wejście przez okno.
They're terrified of a few bombs, but soon we'll have hundreds of Zeppelins over London.
Our people in Westminster have sent word. We should stay alert.
Don't lose those papers, or it will be your head.
These documents could well win us the war.
We've laid the groundwork. Now it's up to them.
My beloved calls to me. You will not keep me from her. You won't keep me from my beloved.
Ona ucieka.
Someone killed.
My beloved calls to me.
Wisdom we could clean.
You will not keep me from her. Get her! To the graveyard you go!
What's happening over there?
I'll rip you apart!
Dobra, anonimowość musimy odzyskać. Biegniemy tutaj. Nóż zadziałał.
Excellent work. The ringleader is dead, as are his bizarre disciples.
Is that it then?
Well, there is still a war on.
Then we both have our own affairs to attend to.
Know that you have done a great service to your country. Thank you.
O kurde.
The man Lydia Frye killed was my husband, Aita, reborn, known in your time as a sage. Thank you for discovering his fate. His pattern will be added to my own. Perhaps you believe, as other assassins before you, that it is your duty to work against me. But consider this. It was an assassin who freed me from my prison. I am no longer she who lies in wait. I am the mother of wisdom. I am the nexus of flesh and machine. I am Juno. And if the greatest assassin of your generation can see things my way, then perhaps you can too.
I achievemencik. I mamy nadziak teraz, super. Dodatek został skończony, jak widać. Ten dodatkowy. Możemy cofnąć się stąd, a tu wrócimy, jak będziemy czyścić świat, nie? Tak, bo co będziemy teraz szukać? Wrócimy to, jak będziemy czyścić świat, nie? Z skrzynek i w ogóle nie chcę wam tutaj zapeszać fabularnego. Teraz będziemy znowu Evie, a tam byliśmy inną babeczką, nie? Inną frają. Tak, dobrze mówię, bo tak... Bo to jest 200 lat wstecz? 100 lat? Coś takiego, nie, 100 lat chyba, nie?
Are you okay? I don't know what happened. I thought I'd lost you.
Boże, aż dziwnie wrócić tutaj. Broń mamy złotego. Właśnie, mamy teraz tą broń odblokowane, ale to nie dla nas. A jak tam umiejętności? 5 punktów, tak?
Dobra, zostawimy na to 6. To jest niedaleko skrzynka, ja ją wezmę od razu. To w ogóle miejsce wygląda, jakby nieodblokowane miał. Nie mogę. Dobra, walka. No prosta misja na pieniążki i na zwiększenie tam, wiecie, lojalności.
You took a wrong.
Nie pytajcie, po prostu nie mogłem trafić. Dosłownie, nie mogłem tego trafić. <laughs> I zwiększamy oczywiście sobie. I surowce także się zwiększają. Dobra, byśmy musieli skoczyć do jakiegoś sklepikarza jeszcze. Co mieliśmy robić? Teraz ja nie pamiętam, szczerze. Akt dobrej woli. Okej, ale tutaj... O, nie, to jest ten. A sklepiki? O. Skoczmy, zrobimy tą misję jeszcze, nie?
Kupimy może mapy. Żeby mieć te wszystkie mapy.
Heads up, Chief.
Heads up, chief. Dobra, teraz mapy skarbów. Naprawdę nie stać mnie? Myślałem, że tam miałem tyle pieniędzy, to myślałem, że mi stać, chyba że to było oszustwo. Kurde, dużo jest tych misji. A Karola Marksa czy misja? Misja.
Some bloke's trespassing!
We have an intruder! After him!
Jak wejdę na górę? Bo jak mogę wtedy zrzucić?
Gotcha!
Deal with this shit as well. I could use one of Gwen's classic lessons.
O kurde, nie tak chciałem zrobić.
How did he get through?
Kurde, chciałem go zrzucić. No nic. Nie zrobiłem tego tak, jak bym chciał. Ucieknij z pociągu. Uciekłem. Dobra, jest tu skrzynka, weźmy ją od razu. Dobra, skoczmy tam jeszcze raz i zróbmy tego questa. Tym razem. Tym razem go zrobimy. Przepraszam za ziewanie. Nie wiem, przemęczony życiowo, nie? Nie mogę dzisiaj dojść ostatnio do ładu. Normalnie cały czas coś mnie męczy. Ach, trzeba zmienić trochę życie, bo inaczej nie będzie za łatwo. Dobra, biegnijmy w tamtą stronę. Właśnie, można podobno wykoleić ten.
Someone stop that thief! Come on! Yeah! Slow down!
Ho, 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 nie wiedziałem. Zacząłem, że jest za to achievement. Co tu się dzieje w ogóle? Jak z filmu. Dobra. Tu gdzieś jest skrzynka na samej górze. Dobra, pójdziemy zaraz do misji. Już idziemy, już idziemy. Chciałem ją zrobić, tak? Chyba, że zrobimy wspomnienia. Dobra, wspomnienia zróbmy, będą może krótsze, a na spokojnie.
You give thieves a bad name.
Gdzieś jest skrzynka. No jest za ścianą. Nie, nie chce mi się ścianę przechodzić.
Corruption reigns here, I'm sure of it. The number of people injured by their machinery cannot be calculated, and yet the company continues to prosper. They must be stopped for the sake of the poor workers they abuse. If only we had some form of proof. There must be records of the accident somewhere inside, which would surely prove their malfeasance. I should think you'd need to find the foreman, but how you'd convince him to give you the reports? Perhaps if they think the factory's on fire, you might bluff your way past.
A, idziemy właśnie do miejsca, do którego mi się nie chciało aż tak podchodzić.
What's all that, then?
Please! I want my...
Now there's a suspicious fella. Stay right there, sir.
No nie mogę podpalić.
Fire! Somebody call for the fire brigade! Everyone out!
Some sort of commotion.
The whole place is going to burn! Get a fire engine here!
Move along.
Quickly!
This area is currently off limits. Afraid you'll have to go around.
Not through here, please.
Ale trzeba wóz strażacki ukraść. Czy jest bliższy jakiś? Tak, jest bliższy.
What's the big hurry, Daddy?
Slow down now.
Easy, easy!
Walk on, girl.
Śmieszny.
That's the way.
Whoa there!
Safe? Are you daft? What about the reports? Your masters won't be happy if their accounts go up in smoke.
Mother of God, you're right. Follow me, quickly! They should be just inside here. Oh, there they are. Good. They're safe.
Oi! What do you think you're doing?
Step away!
Mamy to. <laughs> Ukradliśmy.
Dobra, to jest punkcik. Oczywiście, wejście tam nie będzie łatwe, jak znacie tą grę. No właśnie, nie tam gdzie chcę. Nie będziemy się tam wpierdzielać w jakieś super coś. Nie ustanowiono rekordów w wyścigach, to lecimy. Zrobimy sobie jeszcze wyścig na koniec dzisiaj. Na rozgrzeweczkę. Trzeba i tak porobić te wszystkie rzeczy, żeby, wiecie, dostać te wszystkie nagrody. Okrążeniami, tak? No dobra.
This will give you a nice little allowance.
Trochę funtów dostaniemy.
Friend there was saying you secured a fruit circus, heading to help him. I think so.
Dobra, mamy to. Znaczy nas wózek się już nie trzyma. Jedzie za mną na samych plecach chłop.
Te wyścigi nie są proste. Bo są naprawdę, wiecie, ekscytujące, oni są cały czas za mną, nie tak jak dobrze jedziesz, to uciekniesz. Chociaż to też ma na pewno znaczenie. Mamy to, mamy to. Pięknie.
Congratulations on your victory.
I pieniążki zawsze dla nas. Na mapę będzie na skarby. Piękna sprawa. Dobra, ja tu zakończę. Żegnam was do kolejnych i cześć!